Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Izak i przed wami kolejny odcineczek Overwatcha, czyli standardowo godzina osiemnasta i znów poszukamy sobie cheatera, zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Dostałem już nagrodę za poprzednie Overwatch, po prostu zagrałem matchmakinga, słuchajcie, i level mi wskoczył po prostu o połowę dzięki temu Overwatchowi właściwie, czyli nawet więcej niż połowę. Przez to Overwatch naprawdę dostałem mnóstwo expa, więc opłaca się tego Overwatcha robić, przynajmniej jeżeli chcemy awansować w rangach. No więc ostatnio na Overwatchu miałem chyba level siódmy, teraz widzicie, że mam już ósmy level, także szybko to poszło. Po dwóch matchmakingach właściwie wbiłem cały level praktycznie. Także poszło naprawdę super. No i mam nadzieję, że dzisiaj też nam się poszczęści, że dorwiemy haksa i dzięki temu dostanę kolejne punkty doświadczenia, bo to się zawsze trochę przydaje oczywiście. Im wyższy level, tym większa szansa na drop, z tego co pamiętam, także opłaca się to robić. A tu jakieś coś nowego? Jakieś, jakaś dziwna koszuleczka. Będę musiał o tym poczytać chyba. Ale okej, dobra, nic z tego na razie. Na razie zabieramy się za Overwatchika i zobaczymy, co nam się dzisiaj trafi. Czy nam się dzisiaj poszczęści, czy nie. Mam nadzieję, że nam się poszczęści i już za pierwszym razem trafimy na kogoś ciekawego. Zaraz zobaczymy. Pan podejrzany, jeszcze rozgrzewka. Dobra, to sobie przewiniemy szybciochem.
At their entry point. Need backup.
Coś się zbugowało? Nie, dobra. Skażę sobie na bombsite cały czas na razie. Nie ma skinów z tego co widzę, przynajmniej nie ma skinu do noża. Ale ma skin do P, do, do U S P K. Zobaczymy sobie, co tutaj będzie działał, jak będzie strzelał.
Throwing flashbang.
Przygotowany z ciekawym fleszykiem. Zobaczmy, co się dzieje. Dorzuca flesza. Oj, ten fleszyk chyba nieudany, a jednak zafleszował dość mocno terrorystów, ale tu nie ma żadnych haksów jak na razie.
Smoke!
Niczego tutaj nie widać, szczerze mówiąc. Zobaczymy, co nam jeszcze pokaże pan podejrzany. A terroryści wracają na bana, także tam będzie wejście i zaraz się będzie musiał bronić pan Hurricane i pan Goose chyba tak. Tam stoi ta dwójka na bombsite B. Ja się zastanawiam, czy pójść, czy nie pójść. W końcu idzie. No i porobieni widzę terroryści. Suspekt też chce widzę jakiegoś fraga, też już szuka kontaktu z przeciwnikiem. No i jest headshot. Jest i fragens. No przynajmniej jeden.
Negative. Decoy.
W pierwszej rundzie jeden frag. To niedużo.
Deploying flashbang. Grenade. Throwing a grenade.
Na środku z pompą Quicksilver. Ten Quicksilver nawet nie wygląda tak głupio w sumie. Nigdy go nie miałem w ręku chyba. Wypadał mi tyle razy ten Quicksilver, a tu proszę... O, tu jakieś siadły głowy. Ale tu żadnych haksów raczej nie ma, wiecie? Tu żadnych haksiorów raczej nie ma. Po prostu biega i strzela. No i terrorysta ostatni sobie długo chyba nie pożyje. No właśnie. To nie wyglądało w żaden sposób podejrzanie. Tutaj normalne zagrywki od niego. No, ale zobaczymy, co jeszcze nam wykombinuje.
Throwing smoke.
Grenade out. Throwing fire. Throwing a grenade.
No i wchodzi przez smoka, dość ryzykownie, no ale już jest. <laughs> Jakie wali głowę z tego shotguna. Jak się teraz wziął do roboty, ostro. Tylko Beto zostaje przy życiu, on stoi na respie w ogóle A F K? Nie, no rusza się, ale...
Now that's a no.
trzy zero, gładkie trzy zero na początku. I ten pan z tą, z tą pompą sobie nawet nieźle radzi. Przekupuje sobie broń czy nie? Nie przekupuje sobie broni.
No, sir.
Cały czas będzie grał z pompą, no ciekawe. Snax sobie lubi z taką pompą zagrać, może to jakiś smurf Snaxa.
Grenade out. Grenade out. Laying down smoke.
Nie, no co wy, Snax jest dużo lepszy.
Deploying flashbang. Incendiary out.
A to mnie zobaczył jeszcze przeciwnika.
Flashbang. Deploying flashbang.
No ładny headshot. Ładnie się zachował. Tam jeszcze bulldog. Tu tak się nie celowuje przez ten, przez tą ścianę. Raczej nie widzę też żadnego wallhacka. To są normalne ruchy raczej. I ucieka, nie chce się strzelać.
Smoke.
Musi też uważać, żeby nikt nie patrzył na blisko, bo ty może podejść. Ktoś z terrorystów. No, jeszcze oddał strzał, ale niecelny.
We're on.
A teraz już za wupką. siedem fragów, jedna asysta, jedna śmierć jak na razie. W cztery rundy to jest dobry wynik oczywiście. Headshot percentage pięćdziesiąt siedem procent. A tu terroryści wbiegają. No i strzał spoko.
Incendiary.
Normalny dragshot, całkowicie normalny strzał ze snajperki.
Grenade.
Ja tutaj widzę, że już terroryści sfrustrowani, bo po prostu nie dają rady.
Throwing fire.
Chyba dla nich za wysoki poziom. Oj, czy to nie wpadło, to jestem aż zdziwiony. No, nie dał rady. Znaczy, ładna reakcja z Digla, bo prawie to, prawie już... O, słuchajcie, już go lubię. Nie, już, ja już go, słuchajcie, nie banuję. To już jest mój chłop. Scar dwadzieścia Grotto ze StatTrakiem. To już jest mój chłop, słuchajcie. To już jest mój chłop, ja go nie banuję.
Incendiary out. Throwing fire.
Może sobie teraz włączyć haksy, ja już, słuchajcie, ja, to już jest, to już swój chłop jest.
Grenade out.
Jak on ma Grotto, to on jest chroniony.
Flashbang. Incendiary.
To, to on ma po prostu shielda. Nie, nie mogę go zbanować, po prostu nie, nie jestem, nie mam serca zbanować kogoś, kto ma Grotto. Bo to, by, to Grotto by się zmarnowało, a nie może się Grotto przecież marnować.
Grenade out.
No dobra, poczekajmy jeszcze, co z tym Grotto zrobi.
Widzę, że Woodpecker teraz rozdał, także ciężko będzie terrorystom po raz kolejny cokolwiek zrobić. Na razie w ogóle mi idzie. Dwie A W P i chyba zachowują sobie na kolejną rundę. Już ktoś zrage'ował. Widzę, już kogoś nie ma. Tak, już, już Rage Quit poszedł. Jeden frag dla, dla Ratla, ale szybko pokonany i Beta zostaje sama. Ten Beta to strasznie, strasznie defensywnie sobie grywa. No właśnie, znowu przy respie stoi i się nie rusza. Stamtąd specjalnie. Będzie starał się wyciągnąć. A to pan pode-, no i pan podejrzany niestety wyskoczył i stracił grotto. To jednak go już nie lubię, bo tak frywolnie sobie biega i traci grotto. A tak bezczelnie tracić grotto nie można.
Grenade!
A ten fleszek był w sumie niezły, bo tam zafleszowani byli terroryści. I biegały na balans, szkoda, że bez bomby. To jest dość problematyczne, bo będą musieli po tą bombę cofnąć. Rattle cały czas pilnuje skrótu, więc być może chcieli tak zafejkować banan i wracają na środek. Suspect jednak sobie spokojnie podchodzi. Tam Hurricane teraz rozdał. No, nie, no w ogóle bez szansu terroryści. Tutaj niby Suspect tak ładnie sobie daje radę, osiem fragów w tym momencie, no ale pozostali też cisną. Hurricane, Ghost, Woodpecker po siedem fragów. Także tutaj wszystko idzie po ich myśli właściwie. Bo nie było chyba nigdy Grotto na Overwatchu, prawda? Chyba nigdy nie widzieliśmy skina Grotto w Overwatchu, tak mi się wydaje. Też w głównej mierze dlatego, że zwykle na Overwatchu w ogóle są ludzie bez skinów, ale... No, ale tutaj mamy chyba pierwszy raz Grotto.
Grenade out.
No, zobaczył łokieć, trafił. Przez murek chyba trafił Alfę. A teraz się nie udało. Musi uważać, bo to już beta chce wskoczyć. A tam, tam go osłonił kolega. O, ładny headshot. Terroryści, nie no, bez szans w ogóle są. Żadnych, bez żadnych szansów terroryści, bez żadnych szans. Nie mogą nic zrobić właściwie w tym meczu.
Throwing a grenade. Throwing fire.
Jeszcze Rattle. O, no proszę, jeden na dwóch, a więc jeszcze nie wszystko stracone. Rattle będzie próbował coś w tej rundzie zrobić. Ma tyle więcej fragów, pięć, a tutaj Alfa zero zero osiem.
Smoke.
No to idzie, idzie na zero zero dziewiętnaście, ale tego nie zobaczymy już niestety. No i będzie po meczu? Tak, będzie po meczu, słuchajcie. Także w tym Overwatchu Insufficient Evidence, tak jak powiedziałem, Grotto, koleś jest chroniony, ale haksów też absolutnie nie było. Także widzicie, to jest prawilny ziomek. Ma Grotto i nie haksuje, po prostu dobrze gra. Także to właśnie jest wyznacznik skilla, słuchajcie. Grotto. Grotto. I właśnie, i co? I Grotto. I haksów nie ma, słuchajcie. Także kolejny odcinek zakończony. W sumie przyjemnie, bo haksów nie było. Oczywiście zawsze przyjemnie jest haksa złapać, ale jeżeli widzimy gościa, który dobrze strzela, to też jest zawsze przyjemna sprawa, że nie zawsze goście, którzy są reporta, są haksami, bo tu absolutnie żadnych haksów nie było. A ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się. Cześć!